Cześć, tutaj Szatan, a to jest krótki filmik, w którym przedstawię Wam na szybko zasady konkursu. Owy konkurs będzie polegał na zbudowaniu najlepszego zamku na serwerze. Najlepszego znaczy nie tylko pod względem estetycznym, ale i pod względem zabezpieczeń całego kuboida. Po wybudowaniu na serwerze swojego zamku pozostaje Wam tylko nagrać filmik przedstawiający kuboid od zewnątrz, jak i od środka. Ale pamiętajcie, żeby włączyć widoczność czatu, abyśmy mieli pewność, że nagrywacie ten film na serwerze M C H C. Konkurs rozpoczynamy już z dniem dzisiejszym, natomiast dla swobody w budowaniu wszystkich zamków na serwerze w sobotę osiemnastego kwietnia wyłączamy rozwalanie kuboidów przez T N T na okres pięciu dni. Konkurs zamykamy z dniem dwudziestego piątego kwietnia, a wyniki ogłosimy kilka dni później. Link do tematu, w którym możecie zgłaszać swoje prace, znajdziecie w opisie. No i nagrody w konkursie są następujące. Za pierwsze miejsce jest giftcode oraz bacon. Za drugie miejsce jest dziesięć unbanów, jeden V I P oraz bacon. No i za trzecie miejsce jest pięć unbanów oraz bacon. Także to by było na tyle. Zachęcam Was do brania udziału w konkursie. No i do usłyszenia następnym razem. Cześć!